Kochany tatusiu, dziś był u mnie doktor i powiedział, że to jest zwykła angina i za parę dni będę już zdrów. Porządku w całej naszej izbie chorych nie ma za grosz. Każą się myć zimną wodą, a kto nie chce, może się wcale nie myć. Trzy razy się zgłaszałem, zanim mnie przyjęto do izby chorych. Za interwencją Kańskiego dopiero za trzecim razem mnie przyjęto. Felczer chciał się zemścić na mnie za to i napisał mi na tabliczce nad łóżkiem bronchit. Kiedy dyrektor oglądał izbę, to mu zameldował o mojej chorobie i nadmienił, że jestem przyjęty pod warunkiem, że nie będę chorował na płuca. Tymczasem zajęli się mną koledzy bardzo serdecznie, bo zawsze mi chleb posmarowali masłem. W ogóle starali mi się czem tylko można ulżyć. Przez dwa dni z kuchni fasowali zwykłe jedzenie, którego ja nie mogłem jeść, pomimo to, że mi obiecali co dzień dać bułki i mleko, ale jeszcze mleka nie widziałem. A bułki dali dopiero dziś po obiedzie. Tak więc po dwudniowym niejedzeniu pierwszy raz się najadłem. Gorączkę mam stale trzydzieści osiem do trzydziestu dziewięciu stopni, pomimo to, że dziś zjadłem dwa proszki chiny. Całuję tatusia, kochający Zbyszek. Niech się tatuś nic nie kłopocze.